Witam w drugim odcinku. Dzisiaj zaczniemy dalej questy robić. Ostatnio skończyliśmy tak naprawdę na Clay Buckecie i na Cauldronie. Dzisiaj obstawiam, że dojdziemy gdzieś do tego miejsca, więc zapraszam was do oglądania. Cottonwood Sapling oraz Sand Sapling. Zobaczmy, jak to się robi. Sand Sapling się robi w taki sposób, że trzeba zrobić sand acorny, a to się robi no, też jakoś nieskomplikowanie. Gravel acorny tylko potrzebujemy. Czy ja jakieś tutaj posiadam? Nie. No to zaraz sobie to ogarniemy. Sobie usadźmy. Dobra, pościnałem trochę. Zdobyłem trochę gravelu, trochę kleju jeszcze zrobiłem przy okazji. E, teraz tak, potrzebujemy osiem tego. To sobie wkładamy tutaj. No i tak jak poprzednio, trzeba sobie trochę poskakać, żeby po prostu uzyskać kolejny żołądź, jakim jest piaskowy żołądź. Aha, koblowy. No to możemy zrobić wtedy. Tym samym mamy już questa jednego odblokowane. Potrzebujemy też Cottonwood Sapling. Teraz sobie zobaczmy, jak to się robi. O, tu się robi trochę już w inny sposób, bo potrzebujemy liany, bone meala i jungle sapling. Czyli trzeba zrobić wood i clay sapling włożyć do środka. Yy, aha, to się robi w taki sposób, dobra. I mamy jednego bucketa. I teraz jak ja sobie to wezmę, włożę tu. A, bo najlepszym sposobem będzie, dajcie mi chwilę. Zrobimy to nieskończone źródełko. <laughs> Możemy już po prostu potem nie skakać. Teraz potrzebujemy jednego dirta. To kradnijmy na razie stąd, bo ja chyba tu żadnego nie miałem. To wkładamy tutaj i teraz yy, clay sapling. O, i mamy jungle sapling. I teraz jak to sobie wyrośniemy i potem, aha, takie dużo to się wyrosło. No dobra. Nie wiem, czy ja tam dosięgnę, no właśnie nie dosięgnę. Podstawowego bonsai pota. To jest itemek, który służy do sadzenia drzewek, które będą automatycznie tam rosnąć. Później można go ulepszyć o e, bonsai pota z hopperem tak naprawdę, który będzie automatycznie ścinać te drzewka i one będą lądować w skrzynce. Na razie potrzebujemy zrobić to, do tego potrzebujemy bryki, a to się robi z kleju, więc ja sobie najpierw klej skraftuję. Weźmy sobie, nie wiem, szesnaście na przykład. To jest to i teraz to musimy sobie tu przepalić. Połóżmy sobie drzewo, niech to się przepala w tym czasie. No ja chyba zetnę, żeby poszło trochę szybciej.
Naprawdę mi tu nic nie wypadnie? Hm. Nieźle. Chociaż nie, jedno wypadło. To jest chociaż progres. I teraz tak, potrzebujemy, ogólnie bym musiał jeszcze dwa zrobić, więc najprościej po prostu będzie sobie wziąć jeszcze dwa clay saplingi w ten sposób. I teraz byśmy potrzebowali zrobić sobie dirta, bo... Dobra, dajcie mi chwilę, ja sobie ogarnę jeszcze dirt. Dobra. Zrobiłem trochę dirta. Yy, posadźmy sobie na razie to tutaj. Niech to sobie wyrośnie. Potrzebujemy liany, tylko teraz pytanie brzmi. Jak to... Aha, to ja mogę to tak zrobić. Dobra. Dirt i tak się przyda, bo trzeba je do tych bonsai potów wsadzić. Ale jak to można w taki sposób zrobić, to super wtedy. To weźmy sobie to tu posadźmy na razie. Niech to się zrobi. A w tym czasie jak tam nasze bryki? One są prawie przepalone. I teraz to się robi tak. Dobra, i teraz z tego co pamiętam, to to się stawiało. Do tego się wkładało dirta. I to się sadziło. Weźmy sobie te, posadźmy. Muszę tu sobie w ogóle miejsce zrobić w tej skrzynce. I teraz jak to urośnie, nie będzie się automatycznie ścinać. Trzeba do tego użyć siekierki. Dobra. I teraz prawym przyciskiem myszy ścinamy i dostajemy sticka, oakwooda albo bone leaves. Poza tym jeszcze wypadają właśnie te, no właśnie, akorny i resiny do tego wypadają. Tu nam się to zrobiło. Możemy sobie to wziąć plus tą jedną. I teraz yy, bonsa to sobie wkładamy tu prawym i mamy trzy bomile. I teraz to sobie craftujemy i mamy cottonwood sapling. Weźmy sobie od razu skonstruujmy kolejne bonsai poty, żebym ja już mógł to wsadzić. No i po prostu na razie trzeba będzie to ręcznie ścinać. Nie ma innego wyjścia na to. Dobra, i cztery sadzonki. Jedną sobie tu wsadźmy, żeby dalej sobie rosła. E, teraz e, to się robiło w sposób taki, że to się wkłada do wody, więc robimy tak. Birch sapling nam nie jest do niczego potrzebny. To możemy sobie na razie wyciągnąć. Przepalmy to. No i mamy coral sapling. To sobie też możemy od razu tu posadzić, żeby nam się produkowało.
I teraz tak, e, kolejnym drzewkiem w questbooku, poza osiągnięciem e, węgla, trzeba zrobić drzewko i trzeba zrobić tin sapling oraz ironwood, czyli po prostu drzewko ironowe. A ironwood, z tego co pamiętam, no właśnie, nie jesteśmy na razie w stanie osiągnąć, przynajmniej tak mi się wydaje, bo tu trzeba zrobić porcelanę, a porcelanę się robi, no, nawet byśmy byli w stanie. Yy, tylko czy akację jesteśmy w stanie zdobyć? Apple sapling. A apple sapling się zdobywa z... No właśnie, z oak. Z dirt sapling tak i tak. No dobra. I tin sapling no też trzeba zrobić w tym. Więc pierwsze co, to zacznijmy od tej przepalarki porcelanowej. Yy, czyli musimy sobie zrobić tak. Bierzemy sobie dirtowe drzewko. Wkładamy je tu. Dostajemy oak sapling. I teraz z tego co pamiętam, to nawet chyba można było tu to wsadzić, żeby zdobyć jabłko. O. I teraz to sobie tu wkładamy. Na tym trzeba skoczyć. I mamy apple seedy. To nie będzie chyba działać, więc weźmy sobie gravel. Zróbmy jeszcze trochę, żeby zrobić sobie... Nie mam wiaderko. Bo nam się to i tak przyda. Ale mogę, o właśnie. I teraz to już powinno chyba działać. Albo i nie. Minusem jedynie tych bonsai potów jest to, że mimo że zetniemy sobie te wszystkie, z żadnych nie wypada sadzonka. Może jednak wypada. Hm. Weźmy sobie to zniszczmy. Dalej musimy to włożyć do wody. Czyli robimy tak. Teraz no, trzeba zrobić ten porcelanowy stół, więc czterdzieści osiem, tak? I teraz to trzeba przepalić, więc dajcie mi chwilę, niech to się przepali.
Dobra, co my tak właściwie musimy zrobić? Musimy sobie zrobić... A, jeszcze musimy sobie zrobić lawę przy okazji, więc to zaraz sobie zrobimy, ale potrzebujemy tak. Por... Mhm, dobrze. To. Potrzebujemy to. To i to i to. Dobra, tu i tu potrzebujemy szkło, więc ja bym musiał z sandu. To zostawmy i teraz bodajże robiąc tak, mamy cobblestone cauldron. Teraz go stawiając nad y, torczem, on jakby ogrzewa go od góry i teraz wkładając cobblestone do środka, tworzy nam się lawa. Widzę, że my tego chyba będziemy potrzebować jeszcze więcej. Ale zróbmy sobie na razie jedno wiaderko. I teraz tak. Biorąc to, co z jakiś quest odblokowaliśmy. Czy ja posiadam jeszcze jakiś klej? Nie, ale możemy sobie skraftować. Tu gdzieś powinien być. Yy, najzwyklejszy. Potrzebuję jeszcze więcej kobla, więc zróbmy sobie tego kobla więcej. Możemy nawet tyle. Tu niech ten lawa już będzie. I teraz tak. Ja potrzebuję jeszcze piasek, więc musimy sobie jeszcze sand acorna ściąć. Sand sapling musimy ściąć, dokładnie mówiąc. Mamy cztery, mamy. Czy ja mogę skraftować piasek? Mogę. I teraz ten piasek musimy sobie przepalić. Wiaderko do mnie. I teraz my potrzebujemy jedno szkło. Żebym ja po prostu nie musiał tych drzewek napierdzielać, bo to jest dość czasochłonne i męczące. Możemy sobie to na przykład tutaj postawić i teraz potrzebujemy takie coś jak wood crate to się nazywa i to się craftuje z drewna. Weźmy sobie zróbmy więcej tych skrzynek. Teraz tak, to sobie skraftujemy. Zróbmy sobie nawet dwie. I teraz jeżeli postawimy to u góry, no właśnie, bez żadnego hoppera, bez żadnych y, kabli czy tam pipe'ów, automatycznie przerzuca to z dołu do góry i no tutaj się po prostu produkuje cobblestone. Skraftujmy sobie tak to. Potrzebujemy dwie sztuki. Wtedy dalej. To mamy. Potrzebujemy to. Potrzebujemy to. To i to mamy. I teraz potrzebujemy jeszcze dwie sztuki szkła sobie zrobić. I cyk. I teraz tak. Kraftujemy sobie to. Mamy. I kraftujemy sobie to.
Yy, dobra, i teraz tak, to sobie postawimy tu, ja sobie zrobię jeszcze miejsce przy okazji na to. Teraz tak, tu idzie tank, idzie melter. Obok z jednej strony stawiamy sobie yy, casing table i casing basin. I teraz musimy do tego poprowadzić rury z lewej i prawej strony. Tutaj wkładamy rudy, które będziemy chcieli przerabiać, a na dole musimy naładować lawę. Teraz możemy sobie to tu włożyć. I rozpoczynamy węgiel, gravel, piasek i klej. To powinienem wszystko raczej mieć. I teraz tak, to sobie craftujemy. Cyk. To wkładamy tutaj. Teraz to się będzie tu przepalać. Przy okazji bierzemy sobie drzewko, które zrobiliśmy z akacji. Wkładamy je tutaj. I teraz czekamy, aż to się przepali. Dobra, iron nam się przepalił. Mamy go teraz w formie płynnej. I teraz klikając prawy przycisk na... Yy, no, tutaj na tą rurkę, to będzie się przelewać. I teraz widzimy w procentach, że to się tutaj stygnie. I jak to ostygnie, to powinniśmy dostać drzewko ironowe. O, i proszę bardzo. Możemy sobie tutaj wsadzić. I cyk. I tak samo sobie wrzucamy tutaj. Może sobie tu przelejmy, żeby nam nie przeszkadzało. O, to się dość szybko przepaliło. Tak samo przelewamy na drzewko i mamy. Ja przy okazji wrzucę tą resztę kleju, żeby się przepalała, żeby mi się tu te wszystkie bonsai poty zrobiły. I mamy tin sapling. Zrobić jeszcze węgiel, nici oraz łóżko sobie, tak? To można wysuszyć i w taki sposób po prostu z liści można uzyskać stringi. Stringi potem można sobie przerobić na wełnę, potrzebujemy tego dokładnie dwanaście sztuk, więc chwilę mi to zejdzie. Dobra, mamy. I teraz możemy sobie skraftować trzy wełny na to łóżko. To zniszczę tutaj, bo niestety problemem jedynym jest to, że jeżeli na przykład zrobimy tyle, a nie mamy na przykład y, kastu na sztabki, no to problem jest z tym, jak to wylać, nie? To ogólnie nam daje... A, bo ja to mogę jeszcze tak przepalić. To nam daje dwa ingoty. Na blok potrzebujemy dziewięć ingotów. Czyli ogólnie musimy zrobić tak naprawdę dziesięć takich amberów. Znaczy, co ja mówię, dziesięć, pięć. Dokładnie mówiąc to pięć.
Dobra, i mamy jeden blok. Teraz klikając prawym to się przelewa tutaj do tego większego pojemnika na to. I po prostu tutaj w tym miejscu wyprodukuje nam się po prostu cały blok żelaza, czyli dziewięć, dziewięć sztabek. Dobra, i mamy blok żelaza. Możemy sobie to od razu przerobić na sztabki. To sobie powrzucajmy tutaj. To się paliwo skończyło. I teraz tak, co jest następne? Ogólnie musimy zrobić sobie bucket, to przy okazji. Musimy sobie zrobić lapis sapling, redstone sapling i lead sapling. Redstone sapling, lapis sapling. Wróćmy sobie tu i teraz patent taki jest, że wszystkie liście są użytkowe. Ze względu na, na taką rzecz, że wkładając liść do y, błotnistej wody, dostajemy grass block. Tylko że wkładając, tak naprawdę możemy sobie wziąć sześć, wkładając jeden, teraz weźmy sobie, gdzie to jakaś większa, coś tego albo tego. Z jednego bloku dirtu jesteśmy w stanie osiągnąć cztery bloki yy, grasu. Potem będziemy musieli też jakąś farmę sobie zrobić. Ale na razie zrobimy to tak, żebym ja mógł sobie tylko zrespić czerwoną sadzonkę kwiatka. I za pierwszym razem mi to wyrosło, zarąbiście. Weźmy sobie to zbierzmy. Akurat dwie sztuki wypadły. Takim oto sposobem mamy redstone saplinga. Zaskakujące jest to, jak w każdej paczce robienie tej lawy w takim czymś zawsze jest jakieś scoolddownowane na jakiś czas, że trzeba po prostu czekać, aż to się zrobi. Tu to się robi instant, w ogóle bez problemu. To sobie przelejmy tutaj. I teraz tak, ja potrzebuję ściąć to. I ja potrzebuję zrobić barwnik. I teraz przelewamy to tak samo. To sobie stygnie. I cyk, mamy lead sapling.